Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Osielec. Taką mamy pod chmurką pogodę. Tu stoi kabinka. Planujemy przeprowadzić siódmy trening. Troszkęśmy poczekali, bo takie z rana były te chmury dość mocne, ciemne i, i baliśmy się, żeby... Ale teraz gdzieś przed godziną ósmą w tą stronę mają gołąbki lecieć. Przed godziną ósmą wypuścimy. Wydaje nam się, że już, że już to fajnie pogoda się wypodnosiło się i wyklarowała się pogoda, więc powinno już być dobrze do przelotu. Kabina właśnie jest przygotowywana teraz do wypuszczania. No i za chwilę rozpoczniemy wypuszczanie. No i już dochodzi godzina za dziesięć ósma. Mamy przygotowany samochód. Myślę, że rozpoczniemy pomału wypuszczanie. To może dolną część poprosimy pierwsze. Zrobimy to w etapach jak zwykle. Poszły. O, tam poszły poza samochód, a i podnoszą się ładnie. O, idą do góry. No to dawaj tą stronę teraz dalej. Górę. Je. Uch, no kurz poszedł. Poszły, o, podniosły się fajnie. Są w dwóch grupach. Dlaczego? Bo one idą tu na razie, to żeby się nie uderzyły o siebie. Dajmy im chwilkę. O, teraz. Dobra, możesz, bo już fajnie poszły tam w kierunek. To teraz dół. O, te już idą od razu. Te też poza drzewa. <laughs> Gonią się w kółko. <laughs> A tamte już są wysoko grupy, wyszły wyżej. No, czekaj, podniosły się. Poszły, dawaj. Je. I ten sam numer, poza drzewo. <laughs> Kółeczko. No tamta grupka, a te dwie już chyba się zabrały. Tam jest jedna.
Idziemy popatrzyć, gdzie ta grupa ładnie poszły. O, jedna tu goni koło przekaźnika, ale idą w kierunek, się udają. Tamte gdzieś bardzo szybko nam znikły. To pewnie poza drzewa, to nie widać. O, jakieś dwie, trzy jeszcze solóweczki. O, tam jest jedna grupa. Także poszły. O, są dwie, raz, dwa, trzy, teraz je widać. Trzy grupy. O, już się udają w kierunku. No jak widzimy, one jeszcze muszą trochę zawsze nabrać pewności, gdzie się znajdują. Po wypuszczeniu czasem idą w kierunek, a, a jeszcze się czasem wrócą, pokręcą. Ale tam, gdzie jedna grupa dość idzie ładnie. No, część tu. Powodzonka, dobry lot.